Dzisiejszy poranek w Zakopanem sprawił, że wiele osób chciałoby pozostać w domach. Zobaczmy, jak to rano wyglądało. Połączenie smogu i mgły ograniczyło widoczność do kilkudziesięciu metrów. Wschodzące słońce bezskutecznie próbowało się przebić przez gęstą warstwę chmur. Tymczasem nieco wyżej panowała wspaniała słoneczna pogoda. Gęsta mgła, która całkowicie ograniczyła widoczność w Zakopanem z Gubałówki, wyglądała jak biała kołdra, która przykryła miasto. No cóż, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. A swoją drogą dobrze, że niegdyś pobieraną opłatę klimatyczną zamieniono na opłatę miejscową. No bo kto by chciał w końcu płacić za taki klimat?